Witajcie, moi kochani. Kontynuujemy nasz cykl rozważań z listu Jakuba. Przez minione tygodnie przyglądaliśmy się temu, co ów brat Pana Jezusa mówi na temat, na różne <laughs> tematy, chociażby na temat życiowych prób, diabelskich pokus. Przyglądaliśmy się również temu, co to znaczy być prawdziwie mądrym oraz dowiedzieliśmy się, jaką niebezpieczną bronią jest nasz język. Jeżeli nie słuchałeś, nie słuchałaś tych podcastów, to bardzo serdecznie zapraszam Cię do całej playlisty, która jest już stworzona, a która nosi tytuł List Jakuba. Według Jakuba człowiek szczęśliwy to ten, który zwycięsko przechodzi życiowe próby. Człowiek mądry to ten, który jest specjalistą w dziedzinie Bożego życia tu na ziemi. Człowiek doskonały to ten, który umie zapanować nad tym, nad czym najtrudniej zapanować, czyli językiem. Dziś natomiast spróbujemy udowodnić, że człowiek wierzący to ten, którego charakteryzują dobre czyny. Czytając list Jakuba, nie sposób nie zauważyć, że w środkowej części jego listu znajduje się najprawdopodobniej najważniejszy fragment całego przesłania Jakubowego. Fragment mówiący o różnicy między zbawczą wiarą a wiarą, no właśnie, niezbawczą. Cała zresztą struktura skonstruowana jest tak, że przedstawia dziesięć testów takiej żywej wiary. I na waszych ekranach teraz wyświetla się właśnie tych dziesięć testów, które ja tak nazwałem na potrzeby, na potrzeby tego, te, tego materiału. Żywa wiara to wytrwałość w ogniu duchowej walki, to praktyczne posłuszeństwo Słowu Bożemu, to praktyczne stosowanie ofiarnej Bożej miłości. Żywa wiara to działanie, to panowanie nad językiem, to zdolność wykorzystania czy korzystania z Bożej mądrości, to nienawiść wobec flirtu ze światem. Żywa wiara to znoszenie trudów dnia codziennego, to wyczekiwanie na powrót Chrystusa oraz korzystanie z mocy modlitwy. Wiecie, nasze chrześcijańskie życie na podstawie żywej wiary to życie, w którym właśnie owa wiara przemienia charakter człowieka. Dzięki takiej wierze myśli i postępowanie nasze, chrześcijan, będzie zawsze zgodne z Bożą wolą. Dlatego też Jakub zachęca nas do tego, byśmy weryfikowali swoją wierność Jezusowi poprzez sprawdzanie, jakie owoce przynosi ona w naszym życiu. Bo owoce są zdecydowanie ważniejsze od wiedzy, którą posiadamy. Otwórzmy zatem list Jakuba, drugi rozdział, od czternastego do dwudziestego szóstego wersetu.
Czytam. Co za pożytek, mówi Jakub, drodzy bracia, gdy ktoś twierdzi, że masz wiarę, ale nie idą za tym uczynki. Czy taka wiara może go zbawić? Na przykład brat lub siostra nie mają się w co ubrać. Codziennie brakuje im chleba, ale ktoś z was im mówi: idź w pokoju, ogrzejcie się i nasyćcie. Nie robiąc nic ku zaspokojeniu ich potrzeb. Jaka korzyść z samych słów? Podobnie jest z wiarą, jeśli nie towarzyszą jej uczynki, jest martwa jako taka. Ktoś mógłby nawet powiedzieć: ty masz samą wiarę, ja mam również uczynki. Pokaż mi swoją wiarę, nie odwołując się do uczynków, a ja ci pokażę moją, o której świadczą czyny. Ty wierzysz, że Bóg jest jeden? Pięknie! Demony również wierzą i drżą. Chcesz się przekonać, bezmyślny człowieku, że wiara bez uczynków jest pusta? Przyjrzyj się naszemu ojcu Abrahamowi. Dzięki czemu został usprawiedliwiony, gdy ofiarował na ołtarzu swego syna Izaaka? Czy nie dzięki uczynkom? Wiara wyraźnie współdziałała z jego uczynkami. Uczynki uczyniły tę wiarę doskonałą. W ten sposób wypełniły się słowa Pisma. Abraham uwierzył Bogu i uznano mu to za sprawiedliwość. Został też nazwany przyjacielem Boga. Widzicie więc, że człowiek zostaje usprawiedliwiony dzięki uczynkom, a nie jedynie dzięki wierze. Podobnie było z Rahab, prostytutką. Ona również została usprawiedliwiona dzięki uczynkom, bo przecież przyjęła zwiadowców, a następnie wypuściła ich inną drogą. Otóż jak ciało bez ducha jest martwe, tak martwa jest wiara bez uczynku. Po przeczytaniu tego fragmentu wyłania się, czy wyłaniają się problemy tamtych chrześcijan. Przynajmniej tak moglibyśmy stwierdzić. Największym z nich był oczywiście brak rozróżnienia między wiarą intelektualną, nazwalibyśmy ją być może wiedzą, a wiarą, którą potwierdzają czyny, którą potwierdza życie na co dzień. Wiemy, że byli to chrześcijanie żydowskiego pochodzenia i być może niektórzy z nich byli wcześniej faryzeuszami. Duże więc ryzyko istnieje, że ich wiara polegała tylko na przyjęciu pewnego systemu wierzeń, w tym wypadku chrześcijańskiego, ale bez podporządkowania się temu w praktyczny sposób. Ich wiara polegać więc mogła przede wszystkim na wiem, ale zabrakło tam działam.
Co zaś spowodowało jeszcze większy problem, mianowicie problem natury praktycznej, czyli zaniedbywanie innych w potrzebie, co tak wyraźnie tutaj zaznacza Jakub. A więc widzimy, że ogromnym błędem jest czynić rozróżnienie między wiarą, która, którą się ma, a wiarą, która działa i przynosi błogosławieństwo innym przy okazji. Jakub kategorycznie sprzeciwia się takiemu porządkowi i my również w naszym życiu sprzeciwiać się temu powinniśmy. Warto jeszcze zwrócić uwagę na to, co w tym, że, co w tym fragmencie, albo ile razy w tym fragmencie pojawia się sformułowanie martwa wiara. Dwukrotnie, natomiast samo słowo wiara jedenaście razy się pojawia. Przyjrzyjmy się więc na moment samemu słowu wiara oraz temu, co ono oznaczało dla pierwszych czytelników. Według Wielkiego Słownika Grecko-Polskiego Nowego Testamentu e, słowo wiara po grecku pistis może być przetłumaczone na ufność, wierność, zaufanie, przekonanie, przeświadczenie, dobra wiara, rzetelność, uczciwość, niezawodność, przyrzeczenie, uroczysta obietnica, uwierzytelnienie, poręka, dowód, gwarancja, rękojmia. Tyle znaczeń może mieć. Przypomnę tylko, że w Nowym Testamencie słowo pistis wraz z derywatami oczywiście występuje pięćset sześćdziesiąt razy. A więc okazuje się, że wiara w ujęciu biblijnym ma charakter dynamiczny, a więc można w niej trwać albo nie trwać. Jest ona więc aktywną odpowiedzią człowieka na skierowane do niego wcześniej Boże Słowo. Wiara jest zatem praktycznym wyrazem posłuszeństwa temu Słowu, a nie jakimś stanem umysłu, intelektu albo jakimś stanem emocji. W semickim zrozumieniu wiara nie jest więc tyle zespołem przekonań intelektualnych, tak jak często jest w naszym przypadku, ale jest ona postawą takiego aktywnego posłuszeństwa wynikającego z zaufania do podmiotu wiara, wiary, czyli Boga. I teraz pomyśl sobie, ile o Bogu wiesz. Pomyśl teraz, przez te swoje, nie wiem, miesiące, lata chrześcijaństwa, ile o Bogu wiesz. I czy ta wiedza przekuwana jest na jakiś praktyczny wymiar.
Ciekawe. Ciekawa obserwacja. Wiecie, okazuje się, że wierzyć w coś lub kogoś oznaczało ufać temu czemuś lub komuś. W tym więc sensie wiara w Boga nie oznacza jedynie przekonań intelektualnych o, o istnieniu Stwórcy, ale taka wiara okazuje się być autentyczna i pełna dopiero wtedy, gdy te przekonania potwierdzone są zachowywaniem wypływającym z zaufania temu, kim jest i co powiedział sam Bóg. Czyli innymi słowy, wiem coś o Bogu i to rzutuje na moje życie tutaj. Doskonale może potwierdzić tą tezę następujący przykład. Kiedy ktoś choruje, idzie do lekarza, gdyż ma zaufanie do jego zawodowych umiejętności. Czy jednak taka wiara wystarczy, aby ktoś wyzdrowiał? No oczywiście, że nie. Pacjent musi się jeszcze zastosować na przykład do zaleceń lekarza, czy też jego wskazówek. Podobnie wiara w istnienie Boga nie wystarcza. Trzeba okazać mu posłuszeństwo. Dlatego też Jakub w tym fragmencie podaje cztery przykłady wiary prawdziwej i nieprawdziwej, zbawczej i niezbawczej. Zauważ, że mówi na przykład o demonach. Mówi, demony również wierzą i drżą. Diabeł oraz jego demony bez wątpienia znają Biblię lepiej niż niejeden teolog. Jednak tym, co cechuje postawę zarówno diabła, jak i jego współkompanów, powiedzmy, to fakt, że oni nie wprowadzają Słowa Bożego w czyn. Wręcz drżą, wzdrygają się przed osobistym pełnieniem tego, co mówi Pismo. Znają oni wszystkie prawdy na temat Boga, Chrystusa, Ducha Świętego, zbawienia, lecz ich nienawidzą. Nie tyle nie wierzą w nie, po prostu nie przyjmują. Z tego wszystkiego wynika bardzo ważna prawda, że dobra intelektualna znajomość doktryn chrześcijańskich wcale nie gwarantuje wiecznego zbawienia. To, że coś wiemy o chrześcijaństwie, nie musi automatycznie oznaczać, że jesteśmy dobrymi chrześcijanami. Absolutnie. Czy to, że wiemy coś o życiu wiecznym, wcale nie musi być gwarantem tego, że to życie wieczne mamy, jeżeli nasze życie nie zostało przemienione przez wiarę. Kolejnym przykładem, na którym skupia się Jakub, to postać Abrahama. Jakub odnosi się do wiary, jaką Abraham okazał Bogu wówczas, gdy mu zaufał, że dotrzyma danej obietnicy i z Izaaka będzie miał potomstwo tak liczne jak piasek na brzegu morza. Pamiętamy ten fragment w Księdze Rodzaju, o tym możemy przeczytać. Kiedy został wezwany przez Boga do złożenia Izaaka w ofierze, a przypomnę, nie było to niczym nadzwyczajnym w tamtych czasach, To Abraham nie zwątpił nawet przez chwilę we wcześniej otrzymaną obietnicę i spodziewał się, że Bóg w taki cudowny, albo w jakiś cudowny sposób po prostu rozwiąże ten dylemat. Wyraził to słowami skierowanymi do Izaaka, kiedy powiedział do swojego syna: Bóg sam znajdzie sobie baranka na ofiarę. Czytamy o tym w dwudziestym drugim rozdziale, w siódmym i ósmym wersecie Księgi Rodzaju, rzecz jasna. A więc widzimy, że uczynek Abrahama wynikał z wcześniejszego, pełnego zaufania Bogu. Dlatego to nie sam czyn, ale sama, ani sama wiara usprawiedliwiła Abrahama, ale doskonałe połączenie tejże wiary i dowodu wiary, czyli czynu. To, że wierzył Bogu, przełożyło się na to, że mu zaufał na sto procent. Piękne. Trzecim przykładem, który tutaj podaje nam Jakub, to no właśnie pewna kontrowersyjna kobieta, Rahab. E, <laughs> ma ona, no powiem, niebagatelne znaczenie symboliczne w tym miejscu. Nikt bowiem nie, nie może mieć wątpliwości, że Rahab swoim stylem życia w żaden sposób nie zasługiwała na Boży ratunek, zbawienie. No bo była prostytutką, e, <laughs> sprzedającą swoje ciało, a więc no, jakby nie było, dokonywała cudzołóstwa, tak? Czy może ktoś z nią dokonywał cudzołóstwa, a więc była no, na marginesie. Jednak zauważmy, że jej decyzja złożenia zaufania w charakterze i potędze Boga Izraela oraz otrzymanej przez zwiadowców obietnicy ratunku sprawiła, że Bóg nadał jej tytuł człowieka sprawiedliwego. Czyli ona usłyszała o Bogu, którego no, wcześniej nie znała, tak? Usłyszała o Bogu i postanowiła złożyć w nim swoją nadzieję. I okazuje się, moi drodzy, że ludzie, którzy ufają Bogu i Jego obietnicom, dostępują zaszczytu zakrycia swojej grzeszności Jego sprawiedliwością. Oczywiście nie z powodu swych dokonań, ale jedynie z powodu złożonego zaufania w Bogu. A więc jeszcze raz to powtórzę. Ci, którzy ufają Bogu i Jego obietnicom, dostępują zaszczytu przebaczenia swoich grzechów, zakrycia swojej grzeszności tą Bożą sprawiedliwością. Dlatego, że Bogu zaufali. A więc Rahab najpierw wyraziła swoje przekonanie w potędze, yy, czy o potędze Boga, a jej działanie było w następstwie takim konsekwentnym i praktycznym wyrazem tej deklaracji wiary.
No i ostatni przykład, jaki widzimy, to ciało. Jakub kończy swoje przykłady porównaniem wiary i czynów do ciała, które nie może być żywe bez ducha nadającego żywotność. I teraz pomyśl o pogrzebie, czy o jakimś zmarł, zmarłym, jakiejś zmarłej osobie, którą kiedyś widziałeś. No, bez żywego wnętrza ciało nie będzie również żywe. Moi drodzy, wszystkie te cztery przykłady bardzo wyraźnie prezentują Bożą prawdę, która brzmi następująco. Prawdziwa, biblijna wiara to ta, za którą idą czyny potwierdzające wiarę. Prawdziwa, biblijna wiara to ta, za którą idą czyny potwierdzające wiarę. I słuchając tego wszystkiego, być może niektórym przyświeca jedno ważne pytanie. Jak zatem pogodzić naukę Jakuba o wierze i uczynkach z nauką Pawła, która wyrażona jest między innymi takimi słowami? Pisze w liście do Efezjan tak. Gdyż z łaski jesteście zbawieni przez wiarę. Nie jest to waszym osiągnięciem, ale darem Boga. Nie stało się to dzięki uczynkom, aby się ktoś nie wynosił. Albo w innym miejscu w liście do Galacjan pisze tak. Wiemy jednak, że człowiek dostępuje usprawiedliwienia nie dzięki spełnianiu uczynków nakazanych przez prawo. Dostępuje go tylko dzięki zawierzeniu Jezusowi Chrystusowi. Dlatego my również uwierzyliśmy w Chrystusa Jezusa, by mieć usprawiedliwienie dzięki zawierzeniu Chrystusowi, a nie dzięki uczynkom nakazanym przez prawo. Bo dzięki uczynkom nakazanym przez prawo nie zostanie usprawiedliwiona żadna istota. A więc niektórzy czytelnicy mogą mieć pewien dylemat, jak pogodzić owe nauczanie świętego Pawła, o którym przed chwilą przeczytaliśmy, z fragmentem z listu Jakuba. Pewien dylemat miał również Marcin Luter, który nie do końca lubił list Jakuba, nazywając go listem słomianym, między innymi ze względu na ten fragment o uczynkach. Wyjaśnienie natomiast tego problemu jest bardzo proste. Posłuchaj tego. Na wieczne zbawienie od potępienia nie można sobie zapracować ani zasłużyć. W żaden sposób, absolutnie. Otrzymujemy je przez pełne zaufanie w to, co zrobił Jezus na krzyżu. Ufając Jego ofiarnej śmierci, dostępujemy zbawienia i to wystarczy. A więc nie można zasłużyć na wieczne zbawienie. Natomiast po drugiej stronie tego, tej samej monety Okazuje się, że są nasze dobre czyny, które wynikają z tego, że zbawienie nas spotkało. Innymi słowy, nasze lepsze życie jest swoistym potwierdzeniem tego, co nas wcześniej spotkało, czyli zbawienia. Podobnie jak z mleka można otrzymać masło, ale z masła nie da się otrzymać mleka, tak również wiara wydaje uczynki, ale uczynki nie wydają wiary. Mam nadzieję, że to załapaliśmy. Posłuchajcie jeszcze dwóch przykładów prezentujących zależność między wiarą a uczynkami. Wodą jest zarówno kropelka rosy, jak i bezbrzeżny ocean. Noworodek jest takim samym człowiekiem, jak dojrzały mężczyzna. Iskra jest takim samym ogniem, jak wielki płomień. Podobnie wiara, nawet najmniejsza wiara jest wiarą. Zbawienie zatem nie zależy od siły wiary, ponieważ to nie wiara zbawia, lecz krew Jezusa. Nawet jeśli twoja wiara w ofiarę Zbawiciela jest maleńka jak ziarnko gorczycy, to On nie pozwoli ci zginąć. To był pierwszy przykład. A drugi przykład to pewna anegdota. Pewien duchowny prowadził spotkanie ewangelizacyjne i po usłudze słowem wstała pewna kobieta i powiedziała, że nowa wiara wznios- wniosła w jej życie światło i radość. To dobrze, skomentował pastor. Przejdźmy jednak do strony praktycznej. Czy twoja wiara skłania cię, byś bardziej kochała męża? Czy sprawia, że lepiej dbasz o dom? I w tym momencie duchowny poczuł, że ktoś go ciągnie za marynarkę. Proszę skończyć z tymi pytaniami, proszę przestać. To moja żona. Wyszeptał przestraszony członek kościoła. Moi drodzy, nasze życie ma potwierdzać to, że zaufaliśmy, że zaufaliśmy Bogu, a nie tylko to, że w Niego in, w intelektualny sposób uwierzyliśmy. Nasze dobre czyny nie doprowadzają do zbawienia, ale są widzialnym dowodem niewidzialnej wiary. A więc na koniec jeszcze szybkie pytanie. Co to zatem znaczy wierzyć? Po pierwsze, wierzyć oznacza, czy, czy, czy takim jednym z aspektów wiary jest jednorazowy akt świadomego zawierzenia Bogu. Czyli usłyszałem Ewangelię, przy, zrozumiałem jej przesłanie, podjąłem decyzję woli i wyraziłem to w chrzcie.
To między innymi po pierwsze oznacza wierzyć. Po drugie, wierzyć również oznacza codzienne trwanie w ufności. Wiara, czyli ufność w bezwarunkową Bożą miłość, którą ma do mnie. Ufność, że wyznawane grzechy są przebaczane. I zaufanie w kwestii indywidualnego prowadzenia. Czyli trwam w ufności do Boga. No i po trzecie, to jest wiara, wierzyć znaczy wiernie służyć przez czynienie dobrych czynów. Nie. Czyny te Bóg wcześniej przygotował, o czym czytamy w Efezjan, a my mamy je odkrywać, dostrzegać i realizować. Dobre czyny są wyrazem przemienionego życia oraz wyrazem służby innym. Moi drodzy, i myślę, że po tak skrótowym, aczkolwiek myślę dość, dość solidnym studium tego fragmentu z listu do, przepraszam, z listu Jakuba, nie powinniśmy już mieć więcej problemów z rozróżnianiem wiary intelektualnej od wiary zbawczej. Odróżniania wiary, która prowadzi do uczynków, a nie uczynków, które prowadzą do wiary. Abyśmy już więcej nie, nie mieli mętlików w głowie, ale mogli cieszyć się tym, że zaufaliśmy Bogu i że możemy w tej ufności, czy poprzez tę ufność służyć Jemu oraz innym. I takiego życia i takiej wiary Wam życzę i o to się modlę. Niech Pan Bóg Was błogosławi. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie uczyniliście. A tymczasem do usłyszenia w kolejnym materiale. Pa, pa.